Siemanko, tutaj mój kolejny odcinek z działu Mój SkatePark. Ym, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego, taki, takie coś wyższego, nie? Dobra, to potrzebny będzie nam karton, nożyczki, taśma i zwykła biała kartka papieru. Dobra. To karton składamy tak i do środka. Bierzemy później kartkę, kładziemy, owijamy, jakbyśmy paczkę robili. Nie? Dobra, tak i tak. Trzeba sobie urwać wcześniej kawałek taśmy. Jeszcze. O. Jeszcze trzeba przejechać. Dobra. I ucinamy. O. Proszę. Nie wiem, czy mi się to za bardzo udało, czy nie. No zresztą nie wiem. Sami oceniajcie. Coś takiego. Zaraz przykleję to do mojego skateparku. Tylko jeździ na śliskim. Czekajcie. O, teraz wam pokażę.
O. Znowu to deska nie chce. Dobra. Mniej więcej to tak by wyglądało. Teraz pokażę Wam, jak wygląda mój zrobiony już skatepark. Pamiętacie, robiłem, nie przyklejałem przy... O, sorry. Nie przyklejałem wszystkiego na odcinkach. O, to tak wygląda mniej więcej. Teraz muszę przykleić kolejną część. Oj. Czekajcie, postawię. Znowu będzie nam potrzebna duża, sztywna kartka papieru. Taka największa. I taśma. I nożyczki. Dobra. Bierzemy tamtą część. Sprawdzamy, żeby było w miarę równo. Najlepiej na sobie, żeby nie było widać. Bierzemy teraz taśmę i sklejamy. I chyba jeszcze od spodu skleimy. Dobra, i tu. Dobra. Jest. Jest. Jeszcze można tu przykleić, żeby się lepiej trzymało. Dobra, przyklejam od spodu jeszcze. Myślę, że mi się nic nie rozwali. Ach, nie rozwaliło. Dobra, to bierzemy znowu. Ajaj. Zaraz poczekajcie, bo jakaś taśma.
Zaraz. Ojej. Dobra. Aj. Ajej, ojej. O. Wreszcie. Chyba. Chyba. Chyba nie. Ajej. O. Wreszcie. Odwracamy i przyklejamy naszą nową część skateparku. I tak wygląda nasz częściowo skatepark. Ojejku, coś się dzieje mi z kamerą. To jest nasz skatepark.
Dobra. Teraz pokażę Wam, jak się jeździ na naszej nowej rampie. Wczoraj zrobionej. Naprawdę próbowałem. Ekstra. Jedziemy. Nie umiem jeszcze za bardzo trików. Pokażę Wam mój nowy trik. O, udało mi się częściowo. Yeah. Będzie się ten skatepark ciągnął i ciągnął dalej. Myślę jeszcze zrobić schodki, schodki <clears throat> i coś jeszcze. Dobra, dzięki za obejrzenie filmiku. To by było na tyle. Siemanko.